Siemaneczko, z tej strony Gierkoś przez VR i w dzisiejszym odcineczku będziemy grać w podłoga to Lawa. Okej, myślę, że będzie na serio ciekawy odcinek, bo nigdy nie grałem w podłoga to Lawa na Robloxie. To jest bardzo fajna podobno gra, jest 90% dobrej oceny tej gry, więc mam nadzieję, że gra wam się spodoba. Nie! Co tu się stało? Nie, no widzowie, zginąłem. Jak to mogło się stać? Ta gra jest bardzo ciężka i według was pewnie wydaje się ta gra łatwa, ale mówię wam serio, ta gra jest ciężka, ona się tylko wydaje taka łatwa. Zobaczcie, tam taki bejkonek normalnie przeszedł tą grę, ja mu trochę zazdroszczę, że przeszedł tą grę, ale pewnie będą jeszcze łatwiejsze etapy. Dobra, tutaj mamy jakieś ręce, ja ostatnio wydałem robuxy, więc nie mam nic. Okej, zobaczcie na to, mamy jakiegoś balonika. Aha, czekajcie, aha, my możemy wyżej skakać. Okej, zdecydujmy. Chyba to. Aha. Nie. Aha, to jest Mini Train. On jest taki łatwy? Bo Mini Train kiedyś był ciężki. Ej, patrzcie, ona ma tego Power Cubesa z Brawl Stars. Czy coś. To są Power Cubesy z Brawl Stars. Dobra. Ej! Mamy 15 sekund. Elegancko. Ja w to raz grałem i wygrałem tą grę, bo ogólnie to jest ciężkie, ale jak są dobre etapy, to nawet jest łatwo. Okej, i zaraz zacznie się lawa. No nie. Widzowie, ktoś tam jest jeszcze na dole. No nie, ktoś spalił się. Ej, dosłownie. Mega niebezpiecznie, ktoś tam jest. Ktoś tam został. Aha. Ta lawa się podnosi. Ej, help. Widzowie, help. Ej, nie, my mamy minutę? My mamy minutę? Nie. Ta lawa będzie przez minutę rosła. No co, ja to zginę, ja zginę. Od razu mówię, widzowie, ja zginę. Ja nie dam rady tego przeżyć. To jest aktualnie i praktycznie rzecz biorąc, to jest niemożliwe, żebym ja to w minutę przeszedł. Dobra, pół minuty, pół minuty. Ta lawa będzie cały czas rosła. Okej, tutaj się jakieś pieniążki zbiera. Ło, kurde. Tutaj idziemy do przodu, okej. Okej. Tutaj ja zrobię taki pyk, patrzcie. Idziemy po klejnot. A nie wiem, tu sobie wejdę. Tu mogę sobie wejść. Może to będzie dobrze, jupi. Poczekajcie.
Zrobimy pyk, pyk. Patrzcie, Sigma, Sigma, nie no. Dosłownie. Patrzcie, pyk. Nie, ja tu jestem tak wysoko, dobra. I teraz pyk, jest, wygrywamy to. Jest, wygrałem to, dobra, essa. Elegancko, fajnie, że to wygraliśmy, bo było trochę ciężko. W sensie nie było jakoś bardzo ciężko i to akurat było, no, takie dosyć łatwe, no powiedzmy. Dobra, i teraz co mamy? Jakiś zamek, okej. Jakiś zamek i my tu po schodach musimy wchodzić. Okej, nigdy w to nie grałem. Ja ogólnie grałem w Podłoga to Lawa, w sensie w tą grę na Robloxie to grałem, tak. To prawda, ale nie grałem w tą mapę. Bo ogólnie to pewnie pamiętacie, jak zjadłem cały świat gdzieś tam, na jakimś odcinku. I jest ogólnie nowa mapa, więc pewnie sobie jeszcze zagramy. I okej. I tutaj sobie, słuchajcie, poczekamy. Aha, lawa się dopiero... Aha, za 20 sekund kończy. Więc jak mi się pojawi ten balonik, no nie, no to wchodzimy na to. Aha, nie mogę. Wow, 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 wow. Ej, co tu się odwaliło? Czekajcie, wejdę sobie na tą dziewczynę. Ej, nie, no tu się nie da wejść, ale szkoda. Myślałem, że się da. Dobra, jeszcze trochę pozostało. Ło, kurde! Wow! Ej, co tu się stało? Oszustwo! Ej, dobra, przeżyłem, ale to było mega oszustwo. Ktoś mnie dosłownie walnął, bo ktoś kupił za Robuxy coś takiego i dosłownie mnie niszczył, nie? Patrzcie, tu są takie pistolety, jakieś bronie. Oh my god. Nie, ja nie lubię takich ludzi, którzy dosłownie bez powodu was popychają. Tutaj to jest mega niefajne. Okej, ja jestem aktualnie pierwszy. Oha, lawa się już pojawiła. Patrzcie, pyk. Aha, mamy 30 sekund. Przecież ta lawa nas zniszczy w 30 sekund. Przecież ta lawa nas zniszczy w 30 sekund. My nie żyjemy już. Patrzcie, jakie to jest realistyczne, jaka to jest grafika tej gry w ogóle. Jaka to jest grafika. Patrzcie, ja sobie na bacona stanę. To jest mega mocna grafika, dlatego... No nie, no poszedł sobie. Kurczę. Ja sobie na nią stanę. Pyk. Nie, ona już nie żyje. Patrzcie, jeszcze żyje, jeszcze żyje. Jest, przeszedliśmy to. Dobra, let's go. Już trzy mapy przeszedłem chyba. Tak, trzy mapy. Okej, no to na razie teraz jest easy. Okej, my przejdziemy sobie, myślę, że takie jeszcze trzy mapy sobie przejdziemy. Tak obstawiam. Tutaj mamy, oh my god, to jest Google Map. To jest jedna z najcięższych mapek, jakie istnieją w tej grze. Łoż, kurczę.
To jest mega ciężkie, słuchajcie. W tej grze to jest ogólnie najcięższa mapa. Tak. Mówiłem wam, to jest najcięższa mapa, jaka istnieje w tej grze. To się ledwo da przejść. Wow! Okej. Okej, tu przeszedłem. Pyk, pyk. No nie, nie. Okej, okej. Dobra, pyk teraz, tak, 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 tak. Ej, nie, ja nie jestem dobry w parkurach. Teraz na te piłki musimy skakać. Okej, okej. Idzie teraz? Teraz tu. Okej, tak, tak, tak. Let's go, idziemy dalej po drabince. Pyk, pyk, let's go. Dobra. Pyk, słuchajcie, idziemy, idziemy, let's go. A teraz na to idziemy. Pyk, pyk. Tutaj 30 sekund, pół minuty zostało, okej. To jest mega ciężka mapa, to jest mapa Google. To jest Google, no nie? Patrzcie, dosłownie to jest Google. Google Play, tam pewnie, nie, no wy to znacie, no po prostu wiecie. Instalujecie gry na tym, no nie, gry instalujecie, jak macie Google Play. I w ogóle ja mówię, że ta gra, rozumiem, że ma 90% lajków, bo dosłownie to jest idealna grafika, graficznie. Dostajecie balonik za darmo, dzięki któremu możecie dosłownie skakać wyżej. Tylko wiecie, przerąbane jest to, że nieraz wam znika ten balonik. Nieraz wam znika. O, i się pojawia potem. Potem się pojawia i zobaczcie. Tak skaczecie, pyk, a jak nie macie, to jest pyk. No nie? Pyk. Tymczasem z balonikiem pyk. Okej, koło diabelskie. No tej mapy też nie znam. Nie znam mapy. Gdzie to się wchodzi? Oh my god. Ej, gdzie to się wchodzi? Ej. Ej, nie. Ej, ja idę za ludźmi. Aha, na to koło diabelskie się wchodzi. Wow, wow, wow. Nie, widzowie, co się stało? Nie. O nie, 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 nie. Widzowie, tutaj prawie każdy zginął. Dosłownie bacony, wszyscy zginęli. Pozostała jedna osoba. Wy to widzicie? Jedna osoba tylko pozostała. Nie ma, na górze nikogo nie ma, czyli pozostała jedna osoba. I ta osoba też ginie. No widzicie? Ta osoba też ginie. Patrzcie, ta osoba zginęła. Dosłownie, tam są jej flaki czy coś, nie? Ej, widzowie, bardzo niebezpiecznie. Tutaj w ogóle wszyscy zginęli. Oh my god.
Nie. Teraz jest ostatnia mapa, widzowie. Ostatnia mapa za sekundę. I tutaj co mamy? Jakiś zamek, coś w tym stylu. Aha, my mamy na to wejść. Tyk, to się... Aha, niektórzy spadli. Ej, jak my mamy tam wejść? My mamy to obejść. A nie, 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 ja nie jestem głupi. Aha, my mamy... A jednak jestem głupi. My nie wchodzimy tędy. My mamy po prostu z tej armaty się wystrzelić. Ja myślałem, że my nie mamy się z tej armaty wystrzeliwać. Okej, pyk. Okej. Dawajcie, ja chcę się wystrzelić! No co jest? Ja chcę się z armaty wystrzelić. No, działaj. Aha, armata się zepsuła. Widzowie, to jest najgorsza gra na świecie. W sensie, nie, nie, nie gra. To jest najgorsza mapa. Mapa, mapa. Nie gra. Gra jest super. Ale mapa jest beznadziejna. Co to jest? Przecież ten zamek już w lawie jest. Przecież nikt tego nie przeżył. No widzicie, ile tu jest ludzi? Nikt tego nie przeżył. O, widzicie? Nikogo nie ma na dole. Bo gdyby ktoś wygrał, to by spadł tutaj na dół. I widzowie, zrobię wam wyjątek, bo przegrałem. Weźmiemy sobie jeszcze jedną mapę. Jeszcze jedną. I zobaczymy, czy nią wygram, czy przegram. A ta mapa już była, no to to jest ten, wiecie, ten taki zamek. No to jego wygrałem. Stanąłem komuś na łbie i udało się. No spoko, spoko. Tutaj mamy kogoś, pyk. Okej, to będzie easy. Myślę, że to będzie easy. Tu sobie wejdźmy na razie. Tu schodami. Aha, już jest lawa? Czy jeszcze nie ma? Już jest! Jest, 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 tam. Dobra. Trzeba uważać, to gdzie ja mam iść? A mogę iść na to... O, mogę iść? Mogę iść? Ej, czekajcie, teraz na ludzi skaczę. Nie no, ej, dawajcie, ktoś tam nie wejdzie. Wow, ej, no prawie weszłem, prawie wszedłem, no było blisko, było blisko, przyznajcie. Ale pamiętacie, jak mi tu dosłownie ktoś wywalił? Oh my god, nie, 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 nie. Nie, tak nie można. Pyk. Ej, brat wpadł do wody, do lawy, do lawy. Patrzcie, dosłownie się rozpłynął. No to kończymy sobie dzisiejszy odcineczek. Widzimy się już jutro. Subskrybujcie, bo to jest dla mnie bardzo ważne, bo dobijamy pół tysiąca i nara!